Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o wagach do monet. Już kiedyś nakręciliśmy film, który się nazywał Zasobniki do monet, ale ostatnio stałem się posiadaczem kolejnej wagi do monet i dlatego chciałbym się Państwu troszkę pochwalić. Te wczesne, te starsze wagi do monet były zawsze tak pięknie, że tak powiem, usytuowane w takich ładnych pudełeczkach. I tu były bardzo dokładne opisy, bo każdy odważnik, który się znajduje w środku w takiej wadze, odpowiada konkretnej monecie. A związane to było z tym, że zawód kupca był obarczony dużym ryzykiem, że dostanie się fałszywą monetę, która nie będzie trzymać wagi, dlatego każdy kupiec musiał mieć ze sobą taką wagę do monet, w zależności oczywiście w jakim był kraju te monety, tu akurat tu są francuskie monety, ale w każdym razie taka waga musiała być, jakby to powiedzieć, w bagażu kupca, żeby mógł sprawdzać dane monety. Oczywiście tych wag mam dużo więcej, ale tu pokażę może głównie takie właśnie dwie. Tu akurat jest też bardzo ładna taka z terenów niemieckich, też właśnie tu są pistole, luidory i tak dalej. To są ciężarki od tych różnych monet. No i jeszcze mam taką jedną troszeczkę inaczej skonstruowaną. O, tak wygląda w ten sposób. Jak tu się ją otworzy, oczywiście w środku mamy też wagę. No i co jest? Były dwa w środku takie ciężarki i każdy z takich ciężarków na pewno odpowiada jakiejś konkretnej monecie. Patrząc na symbole, które się znajdują na tych odważnikach, bardzo prawdopodobne, że to jakieś kraje orientalne, bo to takie, że tak powiem, mało europejskie obrazki. Zasadniczą tą wagą do monet, o której dzisiaj chcę Państwu opowiadać, są właśnie tego typu tutaj wagi. Tu o to chodziło, że w sklepie sprzedawca, jeżeli dostał od klienta pieniądze, mógł w bardzo szybki sposób sprawdzić, czy dana moneta jest dobra, ponieważ to jest dziesięciozłotówka srebrna z dwudziestolecia międzywojennego z Piłsudskim i wkładając ją tutaj do tego, widząc, że to jest w poziomie, to mamy pewność, że ta moneta jest dobra, czyli ma odpowiednią wagę, bo tu chodziło właśnie głównie o tą wagę. No możemy oczywiście to też sprawdzić na pięciozłotówce. Tu mamy pięciozłotówkę, również z dwudziestolecia międzywojennego. No i też to wszystko pasuje. No i monety, które częściej fałszowano, bo mniej kontrolowano, to jest taka dwójeczka i ta dwójeczka również pokazuje, że jest dobra. No co jest ważne, że ta, akurat ta waga jest tutaj ładnie opisana. Pewność monet polskich jest to tutaj napisane jeden złoty, dwa złote, pięć złotych i dziesięć złotych. I taka waga była często przy kasie w sklepie. Mam jeszcze jedną taką polską, gdzie pisze Prosto wzór urzędowo zgłoszony i również jest to polskiej. I proszę zwrócić uwagę, że tu są te ciężarki takie, te przeciwwagi do monet i one są, jakby to powiedzieć, stałe, czyli nie da się tutaj, jakby to powiedzieć, włożyć, włożyć innej monety, a jednocześnie nie można to zafałszować. Ale niedawno stałem się posiadaczem bardzo ciekawej takiej wagi do monet, ale niemieckiej. Proszę zwrócić tutaj uwagę, jest waga z takim kulkowym, takim ładnym ciężarkiem. Piszę oczywiście te napisy na tej wadze, Deutsche Reichspatent i na inne y, kraje patenty, Münzenprüfer, i firma Schilko to wykonała, oczywiście zastrzeżone patentem, i to jest na niemieckie monety. Tu akurat włożyłem jedną markówkę, no możemy włożyć na przykład tutaj monetę trzymarkową. Nie, to jest dwumarkowa, to jest pięcio, pięciomarkowa i do czego zmierzam? Różnią się te wagi tym, że tutaj jest taki element, ta przeciwwaga jest do regulacji. I tak sobie myślę, że skoro te nasze polskie były jakby zanitowane na stałe i nie szło kombinować przy tej wadze, to tutaj się troszeczkę dziwię, że Niemcy skonstruowali, skonstruowali taką wagę, że po prostu można było tutaj cokolwiek regulować. I powiem e, szczerze, że e, było to dla mnie duże zaskoczenie, ale, ale bardzo się cieszyłem, że ta waga e, weszła w moje posiadanie, z uwagi na to, że no akurat jesteśmy na terenach, które były pod zaborem e, niemieckim i, i powiedzmy na pewno w sklepach, które funkcjonowały na terenie Leszna pod zaborem, były w użyciu tego typu wagi, ponieważ ta waga jest, jakby to powiedzieć, z czasów wcześniejszych. A nie ukrywajmy, że zawód kupca bardzo często był obarczony właśnie takim ryzykiem, że można dostać monety fałszywe. Monety zawsze fałszowano. Stare, średniowieczne monety traciły na wadze, ponieważ były obcinane i w te właśnie te wczesne wagi pokazywałem, że można było sprawdzić, ile brakuje. <clears throat> Oczywiście jeszcze robiono w ten sposób, że fałszowano próbę srebra, czyli na przykład moneta powinna być ze srebra siedemset pięćdziesiąt, a była na przykład z dużo bardziej lichej próby, ale tu właśnie był wtedy problem, żeby ona trzymała wagę, bo właśnie podstawową taką wartością, mój tata był numizmatykiem i pamiętam, że on wszystkie swoje monety miał zważone co najmniej do dwóch miejsc po przecinku, a niektóre nawet trzy miejsca po przecinku, ponieważ było to dla niego istotne. Także mieliście Państwo okazję Obejrzeć wagi do monet, które były takim poręcznym, dodatkowym urządzeniem w zawodzie kupca, który musiał wiedzieć, czy monety, które dostaje za swój towar, są y, prawdziwe, czy są, czy trzymają wagę i mają odpowiednią wartość. Dziękuję.